Siema, witam Was, dziś gram bitewkę T-34 z działem 100 mm, a to dzięki uprzejmości kolejnego widza, który właśnie udostępnił mi swoje konto. Naprawdę jest to świetna sprawa, szczególnie, że kiedyś właśnie rozpatrywałem zakup tego czołgu, ale wybrałem T-44 z działem 122 mm i nie żałuję tego zakupu, bo jest to świetny czołg, no ale mam teraz okazję, jest to naprawdę bardzo miłe, przetestować właśnie tą T-34 z działem 100 mm. Trafiła się zresztą świetna mapa, czyli dżungla. Z kim gramy? O, gramy reszta świata kontra Niemcy, czyli no <laughs> dużych sukcesów raczej bym Niemcom w tej bitwie nie wróżył, ale ja nie jestem wróżką, więc może się wszystko zdarzyć, jak mnie rzuciło. O właśnie, ko mnie jedzie ta T-34 z działem 122 mm. Jak mnie rzuciło? No na 6-7 maksymalnie, czyli powinna być zajebista bitwa. Tryb rozgrywki to jest dominacja do przyjęcia 3 punkty. Widać, wrogowie rzucili się na punkt B, czyli pewnie jakieś panterki są we wrogim teamie. Ja standardowo jadę ścieżką pradawnych, prastarych samurajów, jak to woli. Staram się tutaj nie przejeżdżać przez drzewa, aby tutaj nie ujawniać swojej pozycji. Za mną jedzie T-44, czyli czuję się bezpiecznie, no czego się mogę bać, no. To jest tylko T-34, więc powinienem się obawiać każdego czołgu, ponieważ przebije nas wszystko. Ale mamy za to świetne działo, to działo jest mi doskonale znane właśnie z T5 czwórki mod 50, mod 47, czyli jest to naprawdę świetne działo, pociski mają sporą penetrację, na 100 metrów to jest chyba 225 mm i to chyba ponad. Ja tutaj, żeby nie ryzykować, pojadę jeszcze bardziej na zachód. Mam nadzieję, że to mi się opłaci. Coś już tam chyba jest. Też nie, zdawało mi się. Ale tutaj za to jest tygrys, którego za chwilę mam nadzieję, że zniszczę. Ładnie boczkiem, tygrys w wersji H. Trafienie krytyczne, podpalony ładowniczy dowódca. Ale zniszczył. Kolega postanowił wybuchnąć, wysadzić się w powietrze. Jestem mu za to bardzo wdzięczny, ponieważ mam pierwszego fraga. Muszę się przeładować i dopiero Wtedy wystartuje, chociaż jest chyba czysto, więc śmigam dalej. O cholera. Tygrys, ale zniszczyła go właśnie nasza T-34, spoko. Miałbym duże problemy, bo to był Tygrys drugi. Henschla, więc mógłbym go tylko zniszczyć w jarzmo wieży. A on już się tutaj na mnie szykował, więc naprawdę jestem bardzo wdzięczny tutaj koledze z mojego teamu. I zaraz jadę na swoją wymarzoną pozycję na tej mapie, którą naprawdę uwielbiam. Mam nadzieję, że do tej pory mi nic na tyłek nie wiedzie. Póki co jeden frag, widać, że wroga drużyna wybrała bardziej północną część mapy. No i <laughs> mówiłem, że osamotnionym Niemcom to nie wróżyłbym raczej sukcesu, no i chyba tak jest. Ale ja tutaj nie mogę stracić czujności. Wrogowie jeszcze próbują się bronić, przyjmują A. Jakiś samolot leci, to jest chyba pewnie jakiś Dornierek 217, świetna maszyna. No jestem na tym swoim miejscu. Teraz muszę się troszeczkę rozejrzeć, tam coś pokazuje, że jest. No niestety nasi nie pozostawiają mi tutaj roboty. Wszystkie czołgi są po kolei niszczone, chociaż tutaj wrogowie troszeczkę pokazali pazur, tam coś daleko pokazuje, ale to jest naprawdę spory dystans. W dodatku zasłaniają mi. O, tu coś musi być, tylko ja tego nie widzę. No widzę tylko wieżę czołgu, tam jest kolejna T-34. Kiedyś ten czołg miał właśnie chyba rating 6.3, ale był za bardzo OP maszyną. Co tutaj się dzieje? Co tutaj płonie? Co to jest? Dobra, trzeba uważać, bo chyba to był jakiś nasz czołg. Wyglądało to na jakąś brytyjską maszynę. Dobra, jeszcze włączamy tutaj celownik. Jest czysto, śmigam dalej za tym super Pershingiem, którego już robię wieki wieków. Na koniec mogę dodać amen. I chyba go nie zrobię w najbliższym czasie, ponieważ naprawdę bardzo mało czasu na grę, a co dopiero na nagrywanie. Dobra, jedziemy na pałę, w końcu jestem Ruskiem. Znaczy nie jestem Ruskiem, gram radzieckim czołgiem, w życiu nie jestem Ruskiem. Mój dziadek walczył w Korpusie Ochrony Pogranicza, więc ja nie mogę być Ruskiem, nie ma takiej opcji. Dobra, zobaczymy, czy tu się jeszcze coś nie odrodziło. Jest tak jakby czysto, czyli mogę śmigać dalej. W polowaniu na niemieckie czołgi. No naprawdę szkoda, że Niemcy... O cholera, jest! Dicker Max albo Emil.
Chyba Dicker Max. Jest zniszczony. Nie, to jest Sturer Emil. Drugi frag na koncie. No widzicie, wystarczy jeden strzał tym razem. O cholera, jakiś samolot we mnie strzela. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś kaczka. Ale i tak oznaczył mnie na mapie, więc o, tutaj pokazuje, że coś jest, ale zanim obrócę działo, to miną wieki, ale to już chyba jest zniszczone, cokolwiek to było. Dobra. Lecimy na ten północny resp. Tam było więcej Niemców. Cały czas muszę być cholernie czujny. Tam jest Wiberwind oraz Tygrys w wersji E. Nawet dwa. Trafienie, rykoszet. Jak to jest możliwe? Ja się pytam. Tutaj jedzie do mnie jakaś pelotka. Wiberwind. No będzie... Dopóki nie przeładuje. Ja się może zajmę tutaj tym tygrysem. No teraz się tak troszeczkę obraca. Trafienie krytyczne. Działo nowy ładowniczy zamek działa. Może mi go teraz będzie dane wykończyć. Czyżby miał trzeciego fraga? No to zobaczymy za chwilę. Staram się tak ładnie wycelować. Trafienie, no troszeczkę minimalnie za wysoko. No jestem po pracy, musicie mnie wybaczyć, czyli jestem zmęczony troszeczkę. Dobra, trzeba go wykończyć. Tutaj jest kolejny tygrys. Ale ja tak niestety działa nisko nie opuszcza, ale on jest zniszczony. No w pogoni za trzecim fragiem. Pasowałoby tego gościa tutaj jeszcze upolować, ale no nasi się rzucili normalnie jak... Ale to też mój błąd. O, chociaż jeszcze jest tutaj jaćka jakaś. Zobaczymy, czy już w nią mogę strzelać. Chyba mogę. <laughs> Jest zniszczona jak panterka. Pięknie na strzała od boczku. No i co, za chwilkę koniec bitwy. Następna bitwa będzie Isem trzecim, bo widzę, że kolega też miał tutaj go zrobionego. Tym pojazdem już naprawdę też chciałem pograć od dawien dawna. Słynny Szczupak. Następna bitwa będzie właśnie nim. Czwarte miejsce w drużynie, 3 zniszczone cele naziemne, jedna asysta. Powinny być 4 fragi, no ale no, takie jest życie. Życie jest okrutne i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy wyniki. Przy okazji troszeczkę koledze tutaj podekspię. T54 właśnie, moc 49. Bitwa 9 minut, czyli szybciutko.
Badanie modyfikacji prawie 3000, badań maszyny 3753 punkty. No i tak to wygląda, no 20 tysięcy lewków. No i chyba to koniec, no dziękuję za obejrzenie bitwy. Zapraszam na następną bitwę ISem trzecim, a tymczasem trzymajcie się, odpoczywajcie, na razie.